Kot w butach. Dawno, dawno temu żył sobie młynarz, który miał trzech synów. Kiedy zmarł, wszystko, co posiadał, zostawił w spadku swoim trzem chłopcom. Najstarszy z braci dostał młyn, młodszy osła, najmłodszy zaś kota. Najmłodszy syn młynarza nie był zadowolony z takiego podziału majątku. To niesprawiedliwe, narzekał. Gdybym miał młyn albo osła, mógłbym zarabiać na życie. Lecz cóż mam począć z kotem? Nie martw się, panie, powiedział kot. Ja się wszystkim zajmę. Wystarczy, że będziesz się mnie słuchał. Kot poprosił chłopca o worek i parę butów. Włożył buty i dumnie w nich paradował. Dobrze w nich wyglądam, pomyślał. Następnie wypełnił worek jęczmieniem i świeżymi liśćmi, po czym zostawił tobołek na środku pola. Po chwili kilka królików zwabionych zapachem pożywienia weszło do worka z nadzieją na ucztę. Wtedy kot, który ukryty był nieopodal, tylko na to czekał. Szybko wyskoczył z kryjówki i zawiązał pakunek. Króliki wpadły w zasadzkę. Wtedy sprytny kot wyruszył do zamku, w którym mieszkał król. Chciałbym zobaczyć się z władcą, powiedział odważnie do strażnika, który stał przy bramie. Kogo mam zapowiedzieć? Zapytał strażnik. Jestem służącym markiza de Carabas, rzekł kot. Wkrótce kot stanął przed królem i wręczył mu worek z królikami. To prezent dla jego wysokości od mojego pana, markiza de Carabas. Sprytny kot udawał, że jego pan, syn młynarza, jest arystokratą. To bardzo miło z jego strony, odparł król. Uwielbiam króliki w potrawce. Podziękuj ode mnie swojemu panu. Kilka dni później kot złapał kilka kuropatw i również podarował je królowi. Nie ma nic lepszego niż pieczone kuropatwy, powiedział król. Przekaż swojemu panu moje serdeczne podziękowania. Następnego dnia kot usłyszał, że kareta króla ma przejeżdżać drogą, która biegnie wzdłuż rzeki. Przebiegły kocur kazał swojemu panu rozebrać się i wskoczyć do wody. Syn młynarza przekonał się już, że jego kot odznacza się nieprzeciętnym sprytem, więc prędko wykonał jego polecenie. Tymczasem kot ukrył ubranie młynarza w zaroślach. Kiedy kot spostrzegł zbliżającą się karetę, wyskoczył na drogę i zawołał: Na pomoc! Mój pan markiz de Carabas tonie! Król rozkazał woźnicy zatrzymać karetę i polecił służącym pomóc chłopcu wydostać się z rzeki.
Mój drogi markizie, powiedział król, to straszne, co cię spotkało. Podarowałeś mi wspaniałe prezenty. Pozwól, że teraz ja podaruję ci szaty. I król wręczył chłopcu elegancki strój z satyny, zdobiony złotą nitką. Syn młynarza wyglądał w nim tak dostojnie, iż córka króla zakochała się w chłopcu od pierwszego wejrzenia. W tym czasie kot pobiegł na pola, gdzie pracowali rolnicy. Jeśli król zatrzyma się tutaj i zapyta was, do kogo należą te ziemie, musicie powiedzieć, że są one własnością markiza de Carabas. W przeciwnym razie spotka was nieszczęście. Rolnicy tak wystraszyli się gróźb kota w butach, iż zgodzili się postąpić zgodnie z jego słowami. Kot pobiegł również na inne pole, gdzie żniwiarze ścinali zboże i im także wydał podobne polecenie. I żniwiarze ze strachu postanowili posłuchać kota. Wkrótce kareta króla przystanęła przy polu, na którym pracowali rolnicy. Król wychylił się przez okno i zapytał: do kogo należą te ziemie? Do markiza de Carabas, wasza wysokość, odparli rolnicy. Następnie królewska kareta zatrzymała się przy żniwiarzach zbierających zboże. Czyje to ziemie? Spytał ich władca. Markiza de Carabas, rzecz jasna, wasza wysokość, odpowiedzieli. Markiz musi być bardzo zamożnym człowiekiem, pomyślał król. Tymczasem kot w butach pognał do ogromnego zamku, w którym mieszkał zły czarnoksiężnik. To właśnie on był prawdziwym właścicielem ziemi, przez które przejeżdżała kareta króla. Podobno potrafisz przybrać dowolną postać, powiedział kot do czarnoksiężnika. Tak, to prawda, odparł z dumą mag. Potrafisz zmienić się nawet w lwa? Spytał kot. Och, nic prostszego, zaśmiał się czarnoksiężnik i wnet kot ujrzał przed sobą ogromnego, ryczącego lwa. Kot w butach wystraszył się nieco i schował za fotelem. Kiedy czarnoksiężnik ponownie przybrał ludzką postać, kot powiedział: Byłeś naprawdę przerażającym lwem. A czy potrafisz również zmienić się w coś małego? Na przykład w myszkę? Naturalnie, zawołał czarnoksiężnik i po chwili po podłodze biegała maleńka mysz. Czarnoksiężnik popełnił jednak wielki błąd. Sprytny kot zaraz dogonił myszkę, złapał ją i zjadł ze smakiem. Właśnie wtedy na drodze prowadzącej do zamku rozległ się stukot kół karety.
Witajcie w domu mojego pana, markiza de Carabas, zawołał kot, gdy kareta dojechała do bram zamku. Król spojrzał na potężny zamek i zrozumiał, że nie znajdzie lepszego kandydata na męża dla swojej córki. Wiem, że moja córka darzy cię uczuciem, powiedział do syna młynarza. Czy zechcesz ją poślubić? Chłopiec również pokochał królewnę w chwili, gdy ją ujrzał po raz pierwszy, więc bez wahania zgodził się zostać jej mężem. Wkrótce odbyło się huczne wesele i kot do końca swoich dni żył wygodnie i w dostatku. Dziękuję za wysłuchanie bajeczki. A teraz zadanie dla Was. Kot w butach bardzo dbał o swoje buty. Zawsze sprawdzał, czy są czyste i pięknie je ustawiał. Idźcie teraz do swojej szafki z butami, popatrzcie, czy wasze buciki są czyste. Jeśli nie, wyczyśćcie je i potem ustawcie ładnie w szafce.